Jest, w końcu się udało, do skarbca idziemy i nagroda jest moja, no w końcu. Tyle na to czekałem, jest! Wow, ale złota, ale żelaza, ale czegoś, nieważne, ale jest fantastycznie, jestem bogaty, yeah, fuck yeah, w końcu. Po tylu latach udało mi się zebrać fortunę, teraz moje życie będzie już tylko lepsze. Cześć, witajcie, z tej strony oczywiście Vuppo i chciałbym wam zaprezentować moda o nazwie Advanced Renders Mod, który poprawia nam kilka rzeczy w naszym Minecrafcie. Jest to zmiana graficzna, wizualna, ale moim zdaniem bardzo fajna i naprawdę te itemy wyglądają świetnie, ale może nie będę tutaj wam opowiadał, tylko po prostu pokażę. Tak więc, pierwszym itemem, który zmienia tę modyfikację, jest to Crafting Table. Itemy, one są przerobione na tak jakby 3D. Jak widzicie, tutaj mamy taką kratkę i jest takie wgłębienie, wszystko jest w 3D i bardzo ładnie wygląda właśnie ten crafting. Mi się osobiście bardzo podoba. Następnym itemkiem, który podmienia, jest to bookshelf. Niestety nie da się ich stawiać w kierunku, którym byśmy chcieli. Wszystkie będą otwarte skierowane w jedną stronę. Pokażę wam o tak. Zobaczcie, jak pięknie te książeczki tam w środku wyglądają. Tutaj nawet przy przerwy są pomiędzy nimi, te są złączone, więc jest to naprawdę bardzo fajne. Moim zdaniem mogły one by być jakoś bardziej kolorowe czy coś, ale to jest kwestia zrobienia, to jest naprawdę nie problem. Także myślę, że to zostanie poprawione, bo mod jest cały czas work in progress, czyli jest cały czas w tworzeniu i możemy się spodziewać jakichś update'ów. Także następnym itemem jest to jukebox, który wygląda tak. Jest on troszkę niższy i mamy tutaj właśnie takie coś, które niby odtwarza tą płytkę. Zaraz znajdę jeszcze płytę jakąś. Sprawdzę, czy robi różnicę ten jukebox, a ten z płytą. No niestety nie robi, ale to już nie jest problem, bo i tak naprawdę bardzo fajnie wygląda. Następnym itemkiem jest to dead bush, czyli taka ta roślinka umarła. Może jest troszkę za mała jak na mój gust, choć nie no, w sumie zobaczcie, jak tak stąd patrzymy, to jest naprawdę bardzo fajnie. I ona ma tutaj takie krzaczki, <laughs> takie gałązki czy coś, no nie wiem jak to nazwać.
Ok, na początku materiału widzieliście też, że byłem w kopalni, były sztabki żelaza, sztabki złota i te czerwone to były sztabki gliny. Może zaprezentuję wam je o tak. W Too Many Items mam, więc mam tutaj sobie je wypisane. Jak widzicie, jest cyferka na przykład 2, 3, 4. Jest to tyle sztabek, ile będzie leżało. Jak widzicie, tutaj też jest dwójka, jak trzymam to w ręku. I zobaczcie, mam dwie sztabki i se kładę i wszystko to ładnie wygląda. Można po nich chodzić. I efekt naprawdę bardzo fajny. Też niestety nie można układać je w taki, że w stronę na przykład tą czy tą, niestety się nie da, ale i tak robią fajny efekt, można naprawdę bardzo fajne rzeczy z nich tak potworzyć. I jak tworzymy crafting, nie do końca obczaiłem, bo nie był na stronce, ale wiem, że na przykład tak tworzymy szóstkę. Czy tak stworzymy buty, więc nie stworzymy czwórki. O, tak tworzymy dwójkę. Jak stworzyć trójkę? Czy tak? Tak, tak, tak. O, jest trójka. Dobra, to po prostu nie będę wam już dalej to pokazywał, to już sobie sami tam sprawdzicie, jeżeli będziecie potrzebowali, a jeżeli nie, no to można po prostu wziąć sobie z Too Many Items, tak jak ja, i po prostu się nie <laughs> męczyć szukaniem craftingu. Więc co, modyfikacja jest dość krótka, ale bardzo mi się spodobała, więc postanowiłem ją wam pokazać. Myślę, że będziecie mogli jakoś to kreatywnie wykorzystać na waszych światach. Jeszcze chciałbym tylko na koniec jedną rzecz sprawdzić i to będzie na tyle. Wezmę sobie kill off, przyłączę się na survival mode i zniszczę taką sztabkę i jest, wypadła mi szóstka. A teraz jak mam szóstkę, czy mogę ją z powrotem przerobić na normalne sztabki? Chyba się nie da. Czekajcie. Tak, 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 tak. No niestety się nie da. Także <laughs> musimy to uważnie wybierać, jeżeli będziemy craftować, bo nie da się przywrócić naszych sztabek żelaza z powrotem. Także to by było na tyle. Jeżeli modyfikacja Ci się spodobała, to zostaw łapkę w górę oraz komentarz, co myślisz o tym modziku. Także dzięki za oglądanie i na razie!